Co to jest? Leżak. Jakbym chciała pójść na plażę w grudniu i się poopalać. Dzień dobry, proszę Państwa, witamy Was w naszym apartamencie w Kołobrzegu. Dzisiaj pierwszy raz nagrywam <laughs> apartament tour i mam nawet operatora kamery, także tak prezentuje się nasz przedpokój. Dopiero co weszliśmy tak naprawdę do niego, ale wiedziałam, że będę nagrywała ten odcinek, także mamy oczywiście swoje rzeczy, na które nie musicie się patrzeć. Zaczynamy od łazienki. Łazienka znajduje się tutaj. Mamy tutaj no w sumie wszystko, co jest w łazience. Bardzo ładne, duże lustro, także idealnie nadaje się do zdjęć. Toaletę, prysznic. No i tak to się prezentuje. Oczywiście są ręczniki i wszystko. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy chcecie w ogóle więcej takich odcinków, gdzie nie chodzę sama ja z kamerą, tylko ktoś mnie nagrywa. Dobra, teraz może przejdziemy tutaj. Tutaj jest taki jakby salon, nie wiem, jak to nawet nazwać. Jest bardzo dużo różnych lamp, aczkolwiek nie wszystkie żarówki działają. Także przechodząc do salonu, wchodzimy także do kuchni. I fajne jest to w kuchni, że po pierwsze jest malutka, także nikt tutaj nie będzie mi stał nad garami oprócz mnie, bo kuchnia to jest takie zdecydowanie moje stanowisko. Pan operator potwierdzi? Nie? Nie? Dobra, szkoda. <laughs> Kuchnia to jest moje stanowisko. Mamy lodówkę, mamy piekarnik, co w ogóle się nie zdarza za często w apartamentach tak naprawdę. Mamy tutaj jakieś, nie wiem, sztućce i nie czajnik, tylko jak to się nazywa, dzbanek. Dzbanek. Jest cała zestawa, także jest fajnie. Pan operator jeszcze kazał mi pokazać śmietnik. <laughs> A zmywarka jest, zapomniałam w ogóle o tym, zmywarka i... A, patelnia. Będzie nadawała się do omletów? No taka trochę porysowana, ale załóżmy, że jest w miarę okej, nie można mieć wszystkiego. Przechodzimy do naszej jadalni. Tutaj mamy jadalnię i ona w ogóle, ten stół jest mega ciężki, jest taki jakby, nie wiem, marmurowy, nie wiem, jak to nazwać. Tutaj oczywiście w takim samym kolorze jakaś wielka komoda, która wygląda jak toaletka, więc to będzie moje stanowisko do makijażu. Krzesło się nie obraca, także pozdrawiam. No to będzie stanowisko do makijażu. Mamy tutaj też kolejne lustro, jakieś informacje, żeby nie palić. Mamy tutaj kanapę i do tego telewizor, który się wtapia. Mamy duży balkon, aczkolwiek w sumie mogę Wam go pokazać. Tutaj jest balkon. Sama jeszcze na nim nigdy nie byłam. I tutaj miejsce do siedzenia. No widoki za balkonem są akurat fatalne. Na dworzec kolejowy jest widok. Mamy tutaj jakieś dodatkowe krzesło, jakbyśmy chcieli zaprosić znajomych. Teoretycznie mogliśmy kogoś tu wziąć, byśmy mniej zapłacili, ale dobra. <laughs> Mamy jakiś tu stolik, kolejna sofa. I teraz przechodzimy chyba do ostatniego pomieszczenia, czyli sypialni. Bardzo ładne miejsce też. Tutaj pewnie światło będzie migało, bo zawsze tak jest, jak coś nagrywam, więc przy wejściu od razu po lewej mamy szafę. W szafie mamy pościel, safe, Pościel i safe po jednej stronie, a po drugiej stronie już są ciekawsze rzeczy, bo mamy jakąś, nie wiem, narzutę, to jest koc, ale mamy żelazko, co jest dla mnie osobiście mega ważne. Mamy tutaj oczywiście deskę do prasowania, odkurzacz, mopa. Więc no, mój kompan będzie sprzątał. Co to jest? Leżak. Jakbym chciała pójść na plażę w grudniu i się poopalać. Także mamy leżak, mamy dwie w ogóle przepiękne lampy, które tak dziwnie migają. Dobra, już nic nie miga. Mamy lampy, mamy przepiękne takie pikowane łóżko. Bardzo mi się ono osobiście podoba. Też kolejny telewizor, lustro. No, super jest. Bardzo mi się ono podoba, będę na pewno zdjęcie robiła, także trzeba będzie ścielić to łóżko i chyba wszystko, jeżeli chodzi o nasz apartament. Mam nadzieję, że Wam się on również podoba. No i na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że ten krótki, ale taki zwięzły i na temat odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, bo zostawcie kciuka w górę. Zasubujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I na pewno widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki! Mua i pa pa!